Psalm 91 zaprasza nas do życia w nieustannym połączeniu z Bogiem, szukając schronienia i ochrony w Jego obecności. To zaproszenie wykracza poza zwykłe fizyczne przebywanie w obecności Boga. Jest to wezwanie do głębokiej komunii, gdzie nasze serce, umysł i duch wyrównują się z Nim. Szukanie obecności Boga to nie tylko przebywanie w świętym miejscu czy chwila modlitwy, to życie w Jego pokoju, ufanie Jego opiece i poddanie się Jego ochronnej mocy. Ten, kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego spoczywa. Cień Boga symbolizuje Jego ochronną moc i daje nam obietnicę, że ci, którzy szukają w Nim schronienia, będą bezpieczni od wszelkiego zła. Obecność Boga jest bezpiecznym miejscem, gdzie nie ma miejsca na strach, niepewność czy niepokój. Gdy szukamy Jego obecności, znajdujemy odpoczynek nie tylko fizyczny, ale także emocjonalny i duchowy. Mieszkać w ukryciu Najwyższego oznacza zrozumienie, że Bóg oferuje nam schronienie wykraczające poza to, co możemy zobaczyć oczami. Ten, kto jest pod Jego ochroną, jest odporny na pułapki wroga, trudności życia i zagrożenia świata. Psalm 91 uczy nas, że prawdziwy pokój pochodzi z ufania Bogu jako naszemu schronieniu i twierdzy, naszej ochronie przed otaczającymi nas niebezpieczeństwami. Metafora cienia jest potężna, ponieważ przypomina nam, że tak jak cień nas okrywa i daje ulgę od upału, Bóg oferuje nam swoją ochronę. Chroni nas zarówno przed niewidzialnymi, jak i widzialnymi atakami życia, strzegąc nas przed znanym i nieznanym złem. Chociaż życie jest pełne niepewności i wyzwań, w Bogu znajdujemy bezpieczeństwo. On jest naszą twierdzą, naszym bezpiecznym schronieniem, naszą siłą w chwilach słabości. Wzywając Pana jako nasze schronienie, deklarujemy, że On jest naszym źródłem bezpieczeństwa. Jest naszą ochroną przed lękami, które próbują opanować nasze serce. Gdy zbliżamy się do Boga, znajdujemy ulgę, której nasze dusze tak bardzo potrzebują. Zaproszenie Psalmu 91 jest takie, abyśmy szukali schronienia w Bogu, niezależnie od zewnętrznych okoliczności, i doświadczali pokoju pochodzącego z Jego stałej obecności. Zaufanie do Boga jest centralnym punktem tego psalmu. Przypomina nam, że szukając w Nim schronienia, nie musimy obawiać się otaczających nas niebezpieczeństw. Pełne zaufanie do Boga pozwala nam spocząć w Jego ochronie, wiedząc, że zatroszczy się o nas na wszelkie możliwe sposoby. Zaproszenie jest jasne: mieszkaj w obecności Boga, szukaj w Nim schronienia i doświadczaj pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Psalm 91 kontynuuje potężną obietnicą boskiej ochrony. Werset trzeci stwierdza: z pewnością wybawi cię z sidła ptasznika i od zgubnej zarazy.
Ta obietnica mówi nam o niewidzialnych niebezpieczeństwach, tych zagrożeniach, których nie możemy zobaczyć, ale które Bóg zna bardzo dobrze. Sidło ptasznika symbolizuje pułapki wroga, te momenty, gdy nieświadomie znajdujemy się w niebezpiecznych sytuacjach, nie wiedząc, jak uciec. Bóg obiecuje uwolnić nas od tych pułapek, chroniąc nas przed rzeczami, których nie możemy dostrzec. A nawet gdy stajemy w obliczu chorób i przeciwności, obietnica trwa, okryje cię swoimi piórami i pod jego skrzydłami znajdziesz schronienie. To czuły i przytulny obraz. Bóg otula nas swoją ochroną, jak ptak, który chroni swoje pisklęta pod skrzydłami. To schronienie nie jest tylko fizyczne, ale także duchowe, oferując nam odpoczynek i pocieszenie nawet w obliczu największych wyzwań. Wierność Boga jest naszą tarczą. Słowo Psalmu 91 przypomina nam, że chroni nas ze wszystkich stron. Jego wierność nas otacza, strzeże i daje nam bezpieczeństwo przed złem, które próbuje nas dosięgnąć. Werset 5 stwierdza: nie ulękniesz się strachu nocnego ani strzały lecącej we dnie. Tu Bóg oferuje nam ochronę nie tylko przed widocznymi zagrożeniami, ale także przed lękami i niepokojami, które nas trapią, szczególnie w najciemniejszych godzinach. Strach nocny symbolizuje lęki i troski, które pojawiają się w głębi naszego umysłu, ale Bóg obiecuje uwolnić nas od tych lęków, dając nam pokój i pewność, by iść naprzód. W wersecie 7 znajdujemy jeszcze głębszą obietnicę. 1000 polegnie u boku Twego i 10 000 po prawicy Twojej, ale Ciebie to nie dosięgnie. Tutaj psalm mówi o nadprzyrodzonej ochronie Boga. Chociaż świat wokół nas może być w chaosie, Bóg gwarantuje, że jeśli jesteśmy pod Jego ochroną, nic złego nas nie dosięgnie. Nawet gdy wielu wokół nas upada, Bóg nas podtrzymuje, strzeże i daje nam bezpieczeństwo. Jego obecność czyni nas odpornymi na ataki wroga. Bóg zapewnia nas, że nawet w czasach kryzysu Jego ochrona będzie nad nami. Nie obiecuje nam życia bez trudności, ale obiecuje być z nami w każdej chwili, troszcząc się o nas i chroniąc nas przed wszelkim złem. On jest naszym bezpiecznym schronieniem, naszą twierdzą, naszą ochroną w czasach niebezpieczeństwa. Możemy Mu ufać, wiedząc, że nigdy nas nie opuszcza i zawsze jest przy nas, gotowy nas chronić i wybawić od wszelkiego zła. Boska ochrona Boga nie jest ograniczona do tego, co możemy zobaczyć lub zrozumieć. Przekracza nasze ludzkie możliwości, strzegąc nas przed fizycznymi, emocjonalnymi i duchowymi niebezpieczeństwami. Gdy szukamy schronienia w Bogu, chroni nas w sposób kompletny, przywracając nasz pokój i dając nam pewność potrzebną do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Psalm 91 objawia nam głębię wierności Boga i Jego stałej ochrony nad naszym życiem.
W wersecie 9 czytamy: bo uczyniłeś Pana swoim schronieniem, Najwyższego swoim mieszkaniem. To stwierdzenie jest potężnym przypomnieniem, że boska ochrona nie jest czymś automatycznym, ale wyborem. Bóg zawsze jest dostępny, aby nas chronić, ale musimy podjąć aktywną decyzję, by mieszkać w Jego obecności. Uczynienie Go naszym schronieniem jest świadomym wyborem, by Mu ufać, powierzyć nasze troski, lęki i niepewności w Jego ręce. Kiedy podejmujemy tę decyzję, możemy spocząć w pewności, że On jest wierny, by wypełnić swoją obietnicę ochrony nas. Gdy Bóg jest naszym schronieniem, oferuje nam więcej niż tylko ochronę fizyczną. Oferuje nam bezpieczeństwo duchowe, emocjonalne i mentalne. Gdy szukamy schronienia w Bogu, chronimy się nie tylko przed zewnętrznymi burzami, ale także przed wewnętrznymi burzami, takimi jak lęk, depresja i strach. Jego obecność jest stałym pokojem, który pozwala nam żyć bez obaw, wiedząc, że jest z nami, chroniąc nas przed wszystkim, co mogłoby na nas wpłynąć. Obietnica Boga jest jasna, nie spotka cię nic złego ani plaga nie zbliży się do twojego namiotu. Chociaż życie jest pełne niepewności, Bóg obiecuje nam, że gdy Mu ufamy, uwolni nas od wszelkiego zła. Nie oznacza to, że nigdy nie napotkamy trudności, ale że ochroni nas przed wszelką szkodą, która chce nas zniszczyć. Plagi wspomniane tutaj symbolizują wszelkiego rodzaju utrapienia, z jakimi możemy się spotkać w życiu, choroby, wyzwania, bóle emocjonalne lub duchowe. Ale Bóg obiecuje, że szukając Jego obecności, ustrzeże nas przed tym wszystkim. Bóg wysyła też swoich aniołów, aby nas chronić i prowadzić. Werset 11 mówi: bo aniołom swoim rozkaże o Tobie, aby Cię strzegli na wszystkich drogach Twoich. Ci aniołowie nie są wysłani, by nas chronić tylko w szczególnych momentach, ale na wszystkich naszych drogach, we wszystkich naszych podróżach. Są z nami przy każdym kroku, chroniąc nas przed niebezpieczeństwami, których możemy nigdy nie zauważyć. To daje nam niesamowity pokój, ponieważ wiemy, że jesteśmy strzeżeni przez niebiańskie istoty, które mają misję chronienia nas we wszystkich aspektach naszego życia. Nieważne, gdzie jesteśmy, Bóg nas strzeże. Czy to w naszym domu, w pracy, w szkole czy w jakimkolwiek innym miejscu, Jego ochrona jest stała. Obiecuje strzec nas na wszystkich naszych drogach, chroniąc nas przed każdym zagrożeniem, które powstaje przeciwko nam. A gdy czujemy się słabi lub bezbronni, Bóg używa swoich aniołów, by nas podtrzymać i podnieść, abyśmy mogli kontynuować wędrówkę z pewnością i odwagą. W wersecie 12 czytamy, że Bóg nas podtrzyma, abyśmy nie potknęli się o kamień. Czasami trudności życia mogą sprawić, że się zataczamy, ale Bóg obiecuje nas podtrzymać w każdej chwili słabości.
Gdy czujemy, że zaraz upadniemy, podnosi nas swoją łaską. Wzmacnia nas, abyśmy mogli kontynuować podróż, bez względu na to, jak trudna może być. Bóg nie obiecuje nam życia bez wyzwań, ale obiecuje być z nami w każdym z nich. Gwarantuje nam, że Jego ochrona będzie stała, chroniąc nas przed wszelkim złem, podtrzymując nas w naszej słabości i wzmacniając nas w naszych trudnościach. Możemy w pełni ufać Jego wierności, wiedząc, że nigdy nas nie opuści i zawsze będzie przy nas. W wersecie 14 Psalmu 91 znajdujemy oświadczenie Boga, które objawia nam głębiej Jego miłości do nas. Ponieważ mnie miłuje, mówi Pan, wyratuję go, osłonię go, bo zna moje imię. Te słowa pokazują nam, że bardziej niż cokolwiek innego, miłość Boga jest powodem, dla którego nas ratuje, chroni i utrzymuje w bezpieczeństwie. Miłość Boga do nas jest bezwarunkowa i niezmierzona. Kocha nas w tak głęboki sposób, że niezależnie od naszych błędów i ograniczeń, jest gotów nas strzec i wybawić od wszelkich niebezpieczeństw. Miłość Boga nie opiera się na naszych czynach czy zasługach, ale na Jego wiecznej i doskonałej naturze. Kiedy Bóg mówi, ponieważ mnie miłuje, stwierdza, że nasza relacja z Nim opiera się na tej ogromnej i stałej miłości. Ta miłość jest podstawą wszystkich Jego obietnic i działań w naszym życiu. Gdy wiemy, że jesteśmy kochani przez Boga, znajdujemy bezpieczeństwo, ponieważ wiemy, że zawsze jest obecny, aby nas chronić, ratować i prowadzić. Ponadto werset 14 zapewnia nas, że z powodu tej miłości Bóg nas wyratuje. Wyratuje nas z każdej sytuacji, w której jesteśmy uwięzieni lub zagubieni. Gdy przechodzimy przez trudne momenty, gdy stajemy w obliczu walki udręk, Bóg wyciąga do nas rękę i wydobywa nas z otchłani. Nie tylko nas chroni, ale także przywraca, podnosząc nas i umieszczając w bezpiecznym miejscu. Obietnica wybawienia Boga jest obietnicą całkowitego wyzwolenia, wydobywającą nas z bólu, udręki i strachu. Bóg również stwierdza, osłonię go, bo zna moje imię. Znać imię Boga to coś więcej niż wiedzieć, kim On jest, to mieć osobistą relację z Nim. Gdy znamy Boga i Mu ufamy, jesteśmy otwarci na otrzymanie Jego ochrony i zbawienia. Imię Boga jest potężnym imieniem, które gwarantuje nam zwycięstwo nad siłami zła. Znać imię Boga oznacza być w komunii z Nim, być prowadzonym przez Jego mądrość i błogosławionym przez Jego obecność. W wersecie 15 Bóg składa jeszcze bardziej chwalebną obietnicę. Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem. Będę z nim w ucisku, wyrwę go i uwielbię. Gdy wołamy do Boga w czasach udręki, On nam odpowiada. Bez względu na to, jaka jest nasza walka, Bóg zawsze jest gotów nas wysłuchać. Gdy do Niego wołamy, przychodzi nam na spotkanie, wybawia nas z naszych udręk i wynosi nas swoją obecnością.
Bóg nie zostawia nas samych w trudnych godzinach, zawsze jest przy nas, gotowy dać nam zwycięstwo i obdarzyć nas pokojem. Ostateczna obietnica Psalmu 91 jest boską gwarancją. Długością dni nasycę go i ukażę mu moje zbawienie. Bóg obiecuje pełne życie, wypełnione Jego zbawieniem i łaską. Prawdziwe zbawienie to nie tylko obietnica na przyszłość, ale rzeczywistość, którą przeżywamy tu i teraz, w Jego obecności. Żyjąc pod Jego ochroną, doświadczamy pełni życia, z Jego pokojem, radością i bezpieczeństwem. Zbawienie Boga jest błogosławieństwem, które obejmuje nas we wszystkich aspektach naszego życia, przynosząc uzdrowienie, odnowę i odrodzenie. To jest obietnica Boga dla wszystkich, którzy Go miłują i Mu ufają. Tentar novamente o Clot podecamete erros. Confira semper as respostas. Sonnet 4 maja.